Cześć, dzisiaj pokażę Wam zamocowanie bukietu ślubnego do naszej opaski oczepinowej. Mamy do tego tutaj przygotowane specjalnie dwie krótsze wstążeczki w porównaniu do tych trzymetrowych, aby dokładnie wiedzieć, gdzie znajduje się gumeczka do regulacji na bukiecie ślubnym. Bukiet wkładamy dokładnie do środka opaski oczepinowej. Proszę podać bukiet. Dziękuję. I wkładamy go, wsuwamy nawet tutaj do środeczka. W miejscu regulacji, gdzie jest gumeczka, yy, gdy go nie zaciśniemy, to po prostu panna młoda, trzymając tutaj yy, bukiet, będzie po prostu podtrzymywać opaskę oczepinową i ona wtedy nam nie spadnie, a panny młode, trzymając wstążki i chodząc w koło panny młodej, yy, będą po prostu nie nawijać wstążek nam na resztę bukietu. Przez to po prostu fajnie to będzie się prezentowało, bo on będzie się kręcił w koło panny młodej. Jeżeli chcemy, żeby opaska oczepinowa nam się tutaj mocno trzymała na bukiecie, wystarczy gumkę zacisnąć na opasce oczepinowej i wtedy mocno nam tutaj się trzyma. Wstążki nam się wtedy nie kręci, czyli opaska oczepinowa nam się wtedy nie kręci na bukiecie ślubnym, wstążki mogą nam się wtedy oczywiście nawijać. No ale panna młoda i tam po kolei powoli odcina, więc tak i tak będą one po prostu opadać. Ale bardziej polecamy tą metodę, gdzie opaska się nam kręci jednak wkoło tego bukietu ślubnego, bo wtedy ym, no, ładnie to po prostu wygląda. I można je spokojnie wyodcinać i odpadną. A jeżeli jeszcze chodzi o grubość bukietu, więc tak, tutaj mamy taką grubość przystosowaną, że tak powiem, średnią, ale wiadomo, bukiety są różnej grubości, więc dlatego mamy tutaj takie dwie wstążeczki dłuższe, żeby można było ile tylko chcemy tą gumkę poluzować i włożyć tutaj bukiet nawet trzy razy grubszy, ile chcemy. Dlatego naprawdę regulacja tu jest naprawdę super. Możemy włożyć naprawdę gruby bukiet, albo nawet dołożyć jeszcze więcej wstążek. Zazwyczaj jest to dwadzieścia wstążek na opasce oczepinowej, ale możemy nawet zrobić czterdzieści na przykład wstążek, jeżeli to jest bardzo duże wesele, jest dużo panien, także tutaj nam się i dużo wstążek zmieści, i duży bukiet nam wejdzie, no i fajnie to będzie się po prostu prezentowało. Także dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na naszą stronę Weselne Ozdoby.